Jeśli Padre Francesco przyjmie moja, moja, moja inspiracja do profitowa, <clears throat> prorokowa, prorocza, czyli profitowa, tłumacząc na angielski, a z angielskiego jeszcze raz tłumacząc na polski, czyli zyskowna, zyskująca, zyskowniejsza, ku zyskom większym, pełniejszym, ku realizacja w końcu tego, jak w moim odczuciu J H W-chowe dusze czują, że tak będzie, że jak i należy, że jest najfajniej, że może być najfajniej, najbogacej, najpełniej zabawy, radości, ulżenie, zabawy, śmiechy i, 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 i błogosławie, błogosławienie pełniejsze. To gdyby Padre mnie zaprosił, to wtedy ja bym się zgodził, poprosiłbym w pracy na urlop taki tygodniowy, bo wtedy bym się uwinął z tym wszystkim. Poustalałbym wszystko, poustalał z nagrywką na telefonach dwóch, tylko bym kupił karty pamięci, żeby nie musiał kasować ani niczego nie myśleć w internecie od razu. Kupiłbym kart yy, po sto dwadzieścia tam coś gigabajtów, ze trzy cztery karty bym kupił, albo nawet pięć, pięć, nawet sześć, sześć kart bym nawet kupił, czy nawet więcej, że miał przy, przy sobie i nagrywałbym nawet, nawet z dziesięć. Od razu bym karty poprosiłbym, pożyczyłbym pieniądze od rodziców, bo to niedrogie karty są niedrogie, one kosztują naprawdę niedrogo. Kupiłbym yy, z dziesięć kart, miałbym przy sobie dwa telefony, yy, ładując. Jak jeden używał, to drugi bym ładował, czy podładowałbym, to bym yy, nagrywał i bym po prostu nagrywał na bieżąco, raportując yy, z papieżem rozmowa, że rozmawiamy tamto, że ustalamy tamto. Wziąłbym tablicę, narysowałbym właśnie co ustalamy, co kolejno, yy, zrzeszyłbym ziomków, jako ten młodszy w stadzie, że zrzeszam tych ziomków, tu, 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 proszę tych ziomków, ziomali, yy, poproszę i że yy, rozgrywamy to tak kolejno, jak na, na tych nagraniach mam przedstawione, co już wysłane w świat, wczoraj wysłałem w świat yy, właściwie do prawie, praktycznie prawie każdego narodu, albo i każdego, nie tak chyba trzech nie mam tylko, gdzie nie mogę znaleźć jakiejś rozgłośni radiowej albo, albo ten, no tak mi się coś wydaje, może się tam omyliłem, ale raczej do właśnie prawie, praktycznie prawie tych wszystkich, jak i też do w Polsce bardzo, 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 bardzo wiele miejsc i do Irlandii bardzo, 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 bardzo wiele miejsc, w tym do rozgłośni radiowych, do telewizji, do y, Dalaj Lamy też, do y, punktów rekreacyjnych, do wojska, do policji, do rządu, do Straży Granicznej, do y, rządu, y, edukacja, miejsca różne. Też to bym rozrządził, nagrywał i bym poprosił o tydzień urlopu w pracy, w której pracuję, w, w, pracuję w, w dieta do domu kropka p l. Poprosiłbym y, szefa o koszulkę promującą nazwę i bym występował codziennie na bluzę, tak jak Różko nosił, na bluzę czy na koszulkę, na bluzę czy na kurtkę, zakładałbym koszulkę promującą dieta do domu kropka p l z logo firmy, na dużym logo na, na, na tył plecach, bym nawet po prostu podjechał sobie sam, wydrukował z logo yy, W Manhattanie, we Wrzeszczu, w centrum Manhattan. Wydrukowałbym tam, taka opcja jest, wydrukował po prostu na koszulce logo i bym właśnie występował po prostu na, na nawet dwie koszulki bym wydrukował, że jedna, druga na życzenie i zawinął tylko kilka tam ciuchów. Zrobiłem to wszystko tak jak należy w te kilka dni. Dosłownie siedem dni to bym ustalił. siedem dni bym to ustalił. Znaczy pierwszy dzień przylotu i nie, że tam idę, muszę odpocząć, czy coś tam, coś tam. Biorę sobie hamak ze sobą, żeby sobie rozwiesić, to na hamaku szybciej odpoczywa mózgowie, organizm tak samo. Prysznic, trz, przylatuje, biorę prysznic, yy, od razu posiłek na padre, jako zapraszam posiłek, ja tam od razu idę do kuchni, nie czekam na jakiś posiłek, idę do kuchni, do kuchniowych, do kucharzy, przygotowuję sobie sam danie, to co potrzebuję, ile potrzebuję w pudełeczkach, w podróż też przy okazji, jakbyśmy, ja bym gdzieś szedł dalej, czy bym po prostu był przy padre i bym po prostu poczuł, że muszę coś zażyć, to nie, że muszę iść do kuchni schodzić, to od razu gadka, nawika, tablica, jemu też doposilać za, wedle swojego rozeznania, że tutaj kucharza poproszę, nie tam, że jakaś ceregiela, idziemy do stołu, tam jedziemy i on się napycha, nie wiadomo jaka ilości, niepotrzebnie, tylko tu proszę podać to, co potrzeba, taca, to, co ja uważam, że, że powinien przyjąć w moim roz, roz, rozumieniu, w moim rozpoznawaniu realiów, czuciu jego krążenia, tak samo winka, ile potrzeba konopie. Zawezwałbym właśnie też, proszę o konopię mocną i uprosiłbym papieża o uwzględnienie, że w Watykanie wyraża zgodę, że konopia jest legalnie uprawiana. Z rządem omówienie spraw od razu też najbliższe, czyli z Włochami, z prezydentem Włoch, z całym rządem Włoch, że w całych Włoszech legalna konopia uprawa, to uprawiajcie. Od razu bym poprosił jakichś dealerów wtedy, którzy mają czy jacyś z uprawy, normalnie przez telewizję, przez głośnie, którzy macie towar gotowy, sativa, indica, proszę zgłoście się. Jakbyście nie chcieli dać za darmo, to z chęcią odkupimy i z pieniędzy stacji by się kupiło. Padremu by się dało y, zażyć odpowiednio, tak jak ja wiem, że przyjmie najbezpieczniej, że, że potrafię to do pomocy rozpoznać, wiedzieć co dać do zażyć, że na przykład zrelaksować się, nogi do góry, jak ciśnienie, żeby tam unormować, y, żeby zażyć y, odrobina soli dla ciśnienia też, jak potrzeba na przykład, to trochę piwka, odrobina na przykład szklaneczka czy pół szklanki piwka i wtedy, że fajnie, szczególnie mówię o, ty, o tym pierwszym razie, pierwszych dwóch razach, najlepiej na łanie natury, to też yy, mięta w doniczce, żeby sobie mógł wąchać, wdychać i tym ukojewać się, uspokajać, swój organizm uspokajać i właśnie móc zaistniewać, pozwalać zaistniewać tę neurotyce, yy, która pomaga właśnie w byciu, bytności, realizacji adamskości swojej. Każdy ma swoją adamskość, może mieć ta swoja bliżej adamskości albo dalej swojej adamskości. Jak człowiek bliżej Yy, wynaturzenia to dalej od Adama, od jego rajskowatości, możliwości doświadczenia rajskowatości, bycia w jego tej, w doświadczeniu jego tego, tej większej biedzy, bogactwa, możliwości czerpalności do większa zabawa. To bym tak to rozegrał, to bym zrobił i bym jednego dnia pierwszego to właśnie rozegrał to. Najważniejsze, yy, sprzęt, strój. Od razu bym zawezwał też właśnie, yy, że ja bym zgłosił się telefonicznie do e-mailowo do córki B I G Notoriousa, do, do sklepu z prośbą, z prośbą, że zamawiam dresy, spodnie dresowe ze trzy cztery pary, bluzy z kapturem cztery pary yy, i to wystarczy. I t-shirty jakieś też na lato też. Z długim rękawem, z krótkim rękawem, ze po cztery czy po pięć. I bym poprosił, że właśnie, że puściłbym jej B I G, zaprosiłbym ją w ogóle do Watykanu na rozmowę, puściłbym B I G, puścił Tupaka, puszczałbym Padremu właśnie yy, z nagrań, tak jak już wie, kogo mogę puścić. Jana Pawła drugiego na przemowie, to wszystko bym nagrywał, raportując sobie. Jednym telefonem bym puszczał, a drugim bym nagrywał. Wszystko bym potem umieszczał jako kartę, tylko bym wymieniał, wymieniał, wymieniał i dopiero po powrocie z podróży bym właśnie wszystko umieszczał na internecie, dokumentacja dodatkowo, sobie fotki byśmy zrobili, zwołalibyśmy rozgłośnie radiowe, przedstawicieli telewizji, żeby nas nagrywali w trakcie rozmowy, dokument, którzy by chcieli dokumentować to, żeby dokumentowali <clears throat> to, co byśmy robili. Rozmowę zrzeszyli z, z rządowymi, że legalizujemy konopie na całym świecie i prosimy o właśnie o, o i informujemy, jak to zażyć, pokazywać. Potem byłaby też edukacja seksualna. Ja bym przemawiał właśnie co i jak kolejno rysunki bym robił z uwzględnieniem, uwzględnieniem, uwzględnieniem możliwości ograniczeń najmłodszych, jak i najstarszych, dając ukojenie tym najstarszym też, tym samym najstarszym, że młodzież nie są edukowana, że nie będą boli, nie będą robili jakichś, jakiegoś demonistycznego pojebaństwa, jak i też o, przemowa o, o zdrowa dieta <laughs> stosowana, ale o swoja osoba, puszczając w, w trakcie, gdy trzeba, dobra muzyka, dobrana akurat w swoim odczuciu dla świata, coś, co będzie się zaskojarzywało, szczególnie chodzi o tych najstarszych i starych, jak i pośrednich, żeby im było miło, żeby im to świtało, nie? A najmłodsi będą, opierając o te skojarzenia, będą potrafili wtedy mieć to w swoim też zaskojarzowaniu, co będzie dawało też im też ugoda, że będą mogli do tamtych lat się odnieść songów, jak na przykład Don't Stop Believing albo Under Pressure i te inne też. Tupaka Shakura, B I G Notoriousa bym puszczał, raperów, dla, dla tych, dla, dla nie tylko gangsterów, ale gang, do gangsterów przemówiłoby to bardzo, że oni mówią słowa mowa żywa. Princess Diana dodam, przemówiłaby sama osoba, ale to wszystko telewizji rozgłośnie bym zwołał, na, bez żadnego telebimu. Zwykły telewizor, Z nagłośnieniem mikrofonu, nawet nie telewizor, tylko laptop, nawet sam telefon wystarczy. Telefon, mikrofon, tu bym poprosił, żeby przyłożyli mikrofony tutaj do... Yy, ja bym musiał trzymać to przy uchu telefon, to do mikrofony przy uchu, oni by przemawiali i na różne strony świata. Padre by tu zatwierdzał swoja mowa, co mówił, ja bym zapytywał jeszcze po polsku i po angielsku. Nie byśmy mówili, byśmy mówili po polsku i po angielsku, żeby i trafiło i to, i to do potwierdzone. I jeszcze na papierze napisane, poprosił papieża tylko to, co bym chciał, że uznanie dla Sary Bennett, że bardzo dobra praca naukowa, jej, Polacy super, mogliby sobie posąg postawić gdzieś tam, gdzie ona, skąd ona pochodzi. W Nowym Jorku też by mogli, jakby chcieli. I impreza światowa o uczynienie raju wdrożeń światowo y, music y, uznałbym za hymn do takiego czynu. Tiesto, on my way, on the way, hey, hey, hey. I byśmy to rozegrali super. Potem mówiłoby się w tydzień, bo naprawdę w tydzień, nie przesilając Padrego, on by sobie na hamaku powiesił mu hamak nawet, ja bym to nawijał, z nimi się spotykał, on by się kołysał, zastosował co potrzeba, czułby ugoda swoja psycha, że nie czuje się taki zmęczony, tylko bardziej ukojony, że to tak działa, faktycznie doświadcza. Nawet bym mu zostawił, nawet hamak swój już masz w podzięce, radocha, że tego, bym sobie zakupił nowy, wspominając, że taki zaczyn zrobiłem. Olejki konopne byśmy zakupili, tyryry, że ukojować, wiedząc co jak zażywać. I jemu doodżywałoby, pokazałem przy okazji, o, tak możecie dać starszym powrócić do formy i lepszego stanu, czy czego ile zażywać, i że w lepszym stanie. Ja zastał papieża w, sta-, w, w stanie słabym, a zostawił w dobrym jakimś. Takim, jakim, takim jakim. I wtedy bym wrócił do pracy i spokojna praca w tej, w której mam. Spokojna praca, bo w fajnym regionie. Ugoda i spokojne swoje życie prowadziłbym dalej. I tak bym chciał, i tak chcę. Jeśli Padre będzie chciał, to swój numer wysłałem. Przesłałem i wyślę w tym mailu znów też. Plus czterdzieści osiem pięćset osiemnaście pięćset trzydzieści sześć zero zero trzy. Najlepiej, tak jak powiedziała Padremu, w formie S M S. Albo numer, albo jak mi się wyświetli, że z Rzymu dzwonią, to wtedy to odbiorę wtedy. I wtedy ugoda, że umówmy się, umówilibyśmy się, ja musiał umówić sprawę w pracy, że promocja, na pewno by wyrazili zgodę. Uważam, że wyraziliby zgodę, że, że promocja taka na cały świat firmy, no to, że fajnie. I że tydzień tylko, to by się uwinął i bym przyleciał. Nawet szybciej to by mi zajęło, nawet nie tydzień by mi to zajęło. Nawet nie tydzień. Nawet nie tydzień, serio. Tam jakieś zwiedzanie czy coś to mi niepotrzebne, to dopiero jak dziewczynę sobie spotkam. Poznam. No i śluby dla księdzów, właśnie dla sióstr zakonnych, jak rozegrać to, jak to zrobić, przykładowo, teatrzykowo przedstawiając, odgrywając rolę księdza, tak teatrzykowo, że tu, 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 potem nawet rolę siostry zakonnej pokazać, tu, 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 no, nagrać to, otworzyć, tu, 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 nagrać, otworzyć, tu, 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 potem przykład w internet, do telewizji pokazane, przesłane, je, pomachać i pff, miejcie jak się jak najlepiej i jak najfajniej. Byleby konopia była legalna na całym tym świecie. Ha, ha, ha.